Cześć, dziś pokażę Wam, co zrobić z takiej kapusty. To znaczy, co zrobić? Będę ją kisił. Kapustę najpierw szatkujemy. Kapusta poszatkowana odstawiam i biorę marchewkę, którą zetrę na tarce na grubych oczkach. Wszystkie składniki oczywiście znajdziecie w opisie filmu. Startą marchewkę przekładam do kapusty. Dodaję sól. Na każdy kilogram ja dodaję dwadzieścia gramów. Jak widzicie, niebieski palec, ale to ze względu na to, że miałem taką starszą rankę i będę bawił się teraz solą, więc może będzie piekło. I dobrze kapustę wygniatamy. Jej jest teraz dużo, ale za chwileczkę zmniejszę swoją objętość. No i wstępnie kapustę mam wygniecioną, przemieszaną i teraz możemy wkładać ją do słoików. Dość mocno upychamy. No i z dziewięciu i pół kilograma świeżo zakupionej kapusty w główkach wyszły mi dwa takie słoje czterolitrowe. I teraz tak, tutaj mam garnek z przegotowaną wodą, do którego wrzucam dwie i pół łyżki cukru. Wody jest dwa i pół litra. Dokładnie rozpuszczam i wlewam do słoików, ale nie wszystko. Tak mniej więcej koło litra wlewamy do każdego słoika. Następnie kapustę przekuwam szpikulcem i tak będę to robił przez najbliższe trzy dni. Pamiętajmy, żeby kapusta na początku stała w ciepłym miejscu. Następnie kapustę przykryję, zakręcę i zostawię w chłodnym miejscu na kolejne dziesięć dni i możemy próbować. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.